Organizacja. Kornel, jesteś naukowcem. Na przełomie lat 70. i 80. mogłeś spokojnie robić karierę naukową, a mimo to zaangażowałeś się w inną działalność. Opowiedz o tym środowisku lat 70., 80.
Ta organizacja to ona nim się zacznie, ona musi już być, że tak powiem. Ona musi już być, nawet nie wiesz, w którym momencie ta twoja rola się albo zwiększa, albo zmniejsza, albo staje się jakąś rolą. Wziąłem się tak nie z powietrza, wziąłem się z Warszawy, od swoich rodziców, od nauczycieli, a potem kolegów. I oni mnie też kształtowali. Organizację, którą wtedy jakby tak podjęliśmy, tak, to ona ma swoje korzenie głębiej, tak bardzo w tych polskich wartościach, w polskim sercu.
Czyli odwołujesz się tutaj do czegoś, co moglibyśmy nazwać odpowiedzialnością społeczną.
Moglibyśmy to nazwać takim duchem społecznym, taką jakby wrażliwością też społeczną, takim też polskim poczuciem. Stworzyło się środowisko, tylko nie ja sam, ale tworzyło się wokół mnie i ja sam byłem częścią tego, tych moich przyjaciół, kolegów i oni mnie nieśli. Liderem się jakby stajesz troszeczkę z tego powodu, że inni cię za takiego uważają. To nie, że ty się uważasz za lidera, że jakby oni uważają, że tak, że ty jesteś tym liderem, albo że chcą, żebyś był liderem, że to jest łatwiej, bo to przewództwo, to pewne jakby takie przewodzenie różnym działaniom, ono ułatwia to działanie.
W latach 80. było mało książek w Polsce poświęconych organizacji. Owszem, były książki poświęcone marksizmowi i leninizmowi, ekonomii socjalistycznej, ale o tworzeniu organizacji w zasadzie nie mogłeś mieć pojęcia, chyba że czytałeś książki zachodnie. Jak wpadłeś na to, jak zorganizować tę organizację pod nazwą Solidarność Walcząca?
To się pojawiło tak trochę jako pewna potrzeba z tej konspiracji po 1981 roku, po grudniu, po tym ataku na Polskę, na Solidarność, tak? Złamaniu tej umowy społecznej, tak? Jak było to hasło zima wasza, wiosna nasza i to się okazywało, że to hasło jest nierealizowalne, że to brakuje ogólnopolskiej struktury, brakuje jakby takiej więzi między nami. To solidarnościowe przywództwo, moim zdaniem, przez te pierwsze pół roku, ono było takie słabe. To było przywództwo jakby symbolicznie silne, ale bez wizji, bez pomysłu, coraz mniejszą nadzieją na to, że możemy wygrać. A mi się wydawało, nam się wydawało, mnie, moim kolegom, że trzeba to bardziej tak zdefiniować, że trzeba chcieć czego Że czego się chce, to oczywiście nie wszystko się osiągnie, ale jak się czegoś nie chce, to się nic nie osiągnie. Ten moment przejścia, wiadomo, to był najtrudniejszy moment w tworzeniu tej Solidarności Walczącej. Zbieraliśmy się po kilkanaście osób parę razy, dyskutowaliśmy, niektórzy moi koledzy, bardzo mi bliscy, bardzo oddani, oni powiedzieli, że no Kornel, robisz źle, że to z tego nic nie wyjdzie. Była taka obawa, że my sami nie zbudujemy niczego, a to się jakby tak upadnie. Ta decyzja tworzenia organizacji, ona nie była łatwa ani dla mnie, ani dla moich bliskich kolegów. Okazało się, że mieliśmy rację, bo potem się ta Solidarność związkowa, ona tak się waliła. No, aresztowanie Frasyniuka, Piniora, aresztowanie Bednarza, kolejne te wpadki, no znaczy, że to było zinwilowane, zinfiltrowane, a nam się tego udało uniknąć.
No właśnie, to oznacza, że założyłeś jakąś inną jakość. Czy odrzuciłeś to wszystko, co było, rozumiem, w tych strukturach Solidarności złe i stworzyłeś coś od podstaw.
I nam się wydawało, że te struktury Solidarności, struktury związkowe, one nie są właściwe na czas konspiracji. Są za bardzo jawne, jakby nieprzystające do tej rzeczywistości, z którą mieliśmy wtedy do czynienia. I to też był jednym z powodów, dla których robiliśmy tą Solidarność Walczącą. Chcieliśmy pokonać ten ustrój, to było wiele elementów to było, ale wszystkie one jakby no konstytuowały nas i tak tworzyły w takiej dużej niepewności. To był trudny czas. Najtrudniejsze są zawsze początki, tak bym powiedział.
Użyłeś kluczowego słowa, mianowicie konspiracja. W konspiracji organizowanie czegokolwiek jest niezwykle trudne. Jak to zorganizowałeś?
Ja myślę, że troszeczkę mamy to we krwi my Polacy, że to była organizacja w dużym stopniu specyficzna. Byśmy byli zależni i od siebie, i od przeciwnika. Byśmy byli Solidarnością walczącą, ale walczyliśmy głównie o serca i umysły, a przecież nie strzelaliśmy tak jak nasi ojcowie. To była inna struktura. Ci, którzy mnie otaczali, ja sam uważałem, że chcemy coś robić ważnego i starałem się to robić najlepiej, nie bacząc na co z tego wyjdzie, o tak bym powiedział.